To jest uszanowanie tego, że jesteśmy w kole gospodyń, a tu mamy okazję się spotkać z innymi też paniami. Spotkanie z Matką Boską Licheńską też jest bardzo istotne. To nas tutaj pociąga. Ten klimat, otoczka tego, tej bazyliki uważam, że jest bardzo ważna.
I kiedy przychodzicie, przyjeżdżacie tutaj i Bogu dzięki, myślę, że to działanie Matki Bożej przyciąga was tu do tego sanktuarium, to przywozicie ze sobą żywe świadectwo łączenia wiary z pracą, ze świadectwem modlitwy, bycia przy Panu Bogu, z potwierdzeniem tego w codzienności, życia wiary i przekładania tej wiary na uczynki. I to jest wspaniałe.